Ja mam na imię Michał
Ja Miłosz.
i zapraszamy Cię na sprawdzenie samochodu przed zakupem. Dzisiaj pokażemy, co, na co powinieneś zwrócić uwagę na linii diagnostycznej. Mamy fajny przykład, Doblo z dwa tysiące osiemnastego roku, trzysta dwadzieścia tysięcy kilometrów przejechane. Miłosz, to na co zwrócić uwagę? Zaczynamy linię diagnostyczną.
Yy, tak, po pierwsze wjeżdżając na linię badamy wstępną zbieżność na płycie zbieżności.
Ok. I będziemy widzieć to na komputerze.
Także jedziemy zobaczyć. Tak jest.
Chodźmy, zobaczmy w takim razie, co tam wyjdzie.
Następnie będą badane amortyzatory. Płyta zbieżności wstępna pokazała bardzo dobry wynik.
Właśnie, jaki tam był wynik? Tam było zero, czyli co, jest wszystko bardzo dobrze.
Tam jest zero, wyszło zero, czyli bardzo dobrze.
A jakie tam wartości powinny tam uczulić osobę?
Tak. No maksimum do sześciu, yy, wszystkie powyżej sześciu, no to jest geometria do poprawy.
No, rozumiem.
Jeszcze zbadamy tylną oś. Zaraz jak będziemy przejeżdżać po amortyzatorach.
Ok, a jeżeli chodzi właśnie o wartości amortyzatorów?
Jeżeli chodzi o wartości, nie, skok w milimetrach, a z prawej mamy procenty, więc tu też tak, to, to jest dobrze.
Ok, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt jeden, to dobrze?
Jak na taki samochód z tym przebiegiem, to jest, to jest nawet można powiedzieć bardzo dobrze.
Ok, a kiedy powinniśmy się martwić?
Jeśli chodzi o wyniki, to tak poniżej trzydziestu pięciu procent. Jeżeli nam pokazuje, to powinniśmy się martwić.
Ok.
Oczywiście też trzeba go sprawdzić organoleptycznie, czy nie cieknie z niego, czy nie ma jakichś luzów na tym amortyzatorze, ale to zobaczymy na samym końcu.